Jest, są dwie rzeczy. Jest chwała, chwała ludzka i chwała Boża. I zawsze się mówi wśród ludzi, którzy poznali Jezusa, chwała Bogu, chwała Jezusowi. I jak z tą chwałą tak naprawdę jest? <clears throat> Oczywiście pragnienie w każdym nowonarodzonym, który się spotkał z Bogiem tu na ziemi, jest takie, by była Jego chwała. Ale czy prawdziwie jest Jego chwała? Bo Bóg powiedział, że nikomu, nikomu chwały swojej nie oddamy. I z Bogiem nie ma żartów. I chwały Bóg nie odda nikomu. I teraz sobie mogę zadać pytanie, jaką, wiecie, w ogóle jest yy, dla ludzi ze świata to trzeba głosić, że, że, w, że jak staną przed Bogiem, to tam przepraszam, to nic nie da. Tam na sądzie skrucha i słowo przepraszam nic nie da. To skrucha i słowo przepraszam do Boga ma wypłynąć z człowieka ze świata tu na ziemi. I tylko tu na ziemi, jeśli wypłynie, to wtedy może się opamiętać i pojednać z Bogiem przez krew Syna Bożego. Amen. I Bóg powiedział, że nikomu chwały nie odda. I teraz możemy sprawdzić, jak to jest z tą chwałą. Bo jest coś takiego jak humanizm. I humanizm wchodzi przez dobre tak zwane serce. Ja nie wiem, czy ja mam dobre serce. Ja mam nowe serce. Tak. Bóg jest tylko dobry. Ja nie wiem, ja nie wiem, że mam dobre serce. Ja mam nowe serce. Bóg jest tylko dobry. I, my, i ja, ja wierzę, że każdy chce ściągać chwałę z nieba. Chce ściągać ogień z nieba. Chce ściągać wszystko to, aby Bóg był uwielbiony. W ogóle naszym pragnieniem powinno być to, żeby Bóg był uwielbiony. A reszta będzie dodana. To jest Królestwo Boże. Bóg uwielbiony. Cały czas. Bo wiecie, jak żyjemy z Bogiem, to później się wkrada takie coś, postawa taka roszczeniowa. A nie mam męża, nie mam żony, a tamten ma to. Zaczyna zazdrościć i zaczynasz powoli wchodzić w ogóle w ciało, w cielesność i zaczyna się skupiać. I twoje chrześcijaństwo gorące nagle gaśnie i okazuje się, że chodzi o ciebie, a nie o Boga. Więc Bóg ma być uwielbiony i to jest w ogóle, to powinno z naszego, z naszej piersi w ogóle emanować każdego dnia. O to powinniśmy zabiegać. Ja nie mówię, że zawsze tak płynnie cały czas jest, ale zawsze to jest na, powinno być na pierwszym miejscu. Chwała dla Boga. To jest kochać Boga całym sercem. Oddawać Mu chwałę i kochać Go, czcić Go całym sercem. I różne chwałki możemy mieć w duszy ze starego życia <clears throat> i możemy wołać chwałę Bogu, ale nasze serce jeszcze nie jest takie, żeby naprawdę wołało chwałę Bogu. Dlatego Bóg musi oczyścić nasze serce. Bo możemy jeszcze dalej czcić samego siebie, możemy czcić innych ludzi, możemy yy, przejmować się opinią innych ludzi, wierzących, możemy dbać o swoją reputację, czyli będziemy takimi, jak to właśnie napisałem, duszewnym humanistą, który dba Jak dbasz o reputację innych ludzi, albo o tym, co mówią tobie ludzie, wierzący nawet, to, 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 to jest, będziesz żył w niewoli. To, to, jest, to jest niewola w ogóle. Yy, prawdziwa wolność pochodzi od tego, że ty się oddajesz w niewolę Bogu. Ale prawdziwie, mówię, nie, nie teoretycznie. W niewolę Bogu oddaję się i Bóg przychodzi i miażdży cały system w tobie, rozumiesz? I On ci uwalnia od tych wszystkich chwałek. Bo człowiek jest tak skonstruowany, że idzie tam, co kocha, czyli to, co go podnieca, co go rozkoszuje. To tam jest jego chwała i on to kocha. I chodzi o to, żebyś w sposób naturalny był tak przemieniany, że wstajesz z łóżka i o, aleluja, chwała Ci Boże, bo już tęsknisz, już ta chwała jest wyrobiona w twoim sercu. I to idziesz, tą, idziesz później tą chwałę niesiesz. I jedna taka rzecz, że chwała Boża nigdy nie zmiesza się z chwałą ludzką. Nigdy. To, to są dwie, dwie różne substancje. Bóg się brzydzi chwałą ludzką, bo to jest bał, bał, bałwochwalstwo. To jest bałwan. To jest bałwan. I ja wiele takich bałwanów miałem i jeszcze pewnie mam. I, z każdej, i nie chcę żadnych bałwanów. Bo właśnie jak Bogu się dam oczyścić, i na, bo pragnę Jego tylko chwały z nieba, tak? I głównie też, głównie też chodzi jakby o własne ja. W tym własnym ja jest pełno chwał. I to Bóg ma zmiażdżyć, żebym był, żebym był właśnie przepływem. Rozumiesz? Przepływem. I później pójdziesz, staniesz i nawet nic nie powiesz, a już chwała się będzie unosić, rozumiesz? Ten obłok będzie z tobą cały czas, rozumiesz? Obłok chwały będzie coraz większy nad tobą. Coraz bardziej Duch Boży rozprosta swoją chwałę nad tobą. Rozumiesz? Plus święte, święte życie, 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 tak? Życie posłuszne, pokorne Bogu, tak? Wiecie, Jezus był cichy i pokornego serca, to nie znaczy, że milczący, a poza tym Jezus jest lwem z pokolenia Judy. Więc ktoś może prezentować pokorne serce, a ktoś może bardziej prezentować lwa. To, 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 to jest różnie, generalnie jesteśmy jedno, tak? Do męskiej doskonałości to chodzimy, tak? Ale jak widzę Jezusa, to on nikim nie gardził, z nikogo nie szydził, tak? Nikomu nie ubliżał, ale mówił prawdę. Mówił konkretnie, bo, bo Jezus był mężczyzną na ziemi i mówił konkretnie prawdę. Odwadze. Jezus był odważny. Odważny. Jezus nie przejmował się, co ludzie o nim myślą. On nie przyjmował informacji zwrotnych. W ogóle to niego nie interesowało, rozumiesz? Ale to nie była arogancja, rozumiesz? To było zaufanie, odwaga, to był, to był lew, to był mężczyzna odważny, rozumiesz? To był człowiek, który po prostu był miłosierny, ale był konkretny. To nie było ciu, ciu, ciućkania. Konkretny był, ale był miłosierny, rozumiesz? Przede wszystkim był poddany Ojcu. Posłuszny Ojcu, tak? Z tego płynie siła. Z posłuszeństwa płynie siła, tak? I tak samo z nami.
<clears throat> Jezus nikim nie gardził. Więc to są cechy miłości. Nik, nikim nie gardził, nikogo nie szydził, rozumiesz? To są cechy miłości, które... To jest twój interes, żeby dbać, żebyś miał szacunek do innych ludzi, wierzących i w ogóle ze świata, tak? Bo to jest twoja odpowiedzialność przed Bogiem, bo ty staniesz przed Bogiem i odpowiesz za to. Jak ktoś mnie na przykład mnie nie szanuje, to, to jakby to nie jest moja sprawa, bo to jest sprawa tego człowieka, bo jak on sobie tego nie załatwi, jak nie będzie miał do mnie na przykład miłości, no to jakby Bóg będzie się z Bogiem rozliczał. I tak samo ja, jak nie mam do kogoś miłości, to, to, to ja mam za to, o to zadbać. Ja mam zadbać o swoją postawę serca. Ja! I chrześcijaństwo jest skupione na Bogu i na Jego chwale, żeby Bóg był uwielbiony. Na zaufaniu do Boga, rozumiesz? Zaufaniu do Boga. Bo mówię, że później wkrada się takie coś, że człowiek zabiera tą chwałę i jednak chce po swojemu żyć, bo, bo, bo jednak mu coś nie wyszło. Nie wyszło mu jakieś jego, jego plany rodzinne, jego jakieś inne finansowe, jego w służbie i tak dalej, rozumiesz? Ale jeśli to wychodzi, to ja ci powiem, jedna opcja jest tylko to. To jest do kasacji, rozumiesz? To jest do kasacji i przyjść z tym do Boga. Boże, w ogóle walnij w to młotem, ja tego nie chcę, ja w ogóle idę za tobą. Na nowo w ogóle za tobą. Przepraszam cię za to. I idę za na nowo za Bogiem. Bo Bóg to nie jest jakiś w kwadraciku zamknięty Bogiem, że pewne rzeczy już się skończyły, już coś tam, coś tam, coś tam. Bóg wszystko może dziś zrobić. On w jeden dzień może zmienić twoje życie. Ale nie chodzi o twoje zmianę twojego życia, tylko chodzi o... O co chodzi? O to chodzi, żeby Bóg był uwielbiony. O to chodzi. Żeby, żeby te sieci, które zostawiłeś na samym początku, żebyś do nich nie wracał i nie dubał tam, rozumiesz? Tylko idź w odwadze za Bogiem, idź w odwadze za Jezusem. I jak mówię, chwała Boża. Bóg nigdy nie odda swojej chwały. I jeśli masz pragnienie chwa- szukania Jego chwały, szukajcie mnie całym sercem, a mnie znajdziecie, tak? Jesteśmy naczyniami. To Bóg będzie cię oczyszczał i będzie cię napełniał swoją chwałą, tak? Bo jesteśmy obdarzeni chwałą Bożą, tak? Ale żeby to w praktyczny sposób było, a nie w religijny, to musisz żyć blisko Boga, tak? Musisz poświęcać Mu czas, musisz z Nim być, musisz tego pragnąć, musisz zapłonąć i jakby i tak się zbliżyć do Boga, a Bóg patrzy i mówi, dobra, to ja podpalam takiego gościa. I On cię podpali, rozumiesz? Zapali cię, rozumiesz? Ale ty swoimi siłami też musisz się zbliżyć. A Bóg podpala tylko ląd. Dobra, widzę, że postawa serca, postawa serca jest gotowa do tego człowieka. Odpalam. Rozumiesz? Widzę, że mi zaufał w końcu. Widzę, że wszystko zostało zburzone w jego życiu. Nic nie wyszło jak chciał, ale on dalej mi ufa. To jest kozak, ja go podpalam. Jedno dotknięcie Boga wtedy tylko, rozumiesz? Jedno dotknięcie Boga. I masz przeskok w duchu, chłopie. Jesteś i jesteś błogosławiony, jesteś szczęśliwy. Dlaczego? Bo jesteś wypełniony Bogiem. I człowiek wypełniony Bogiem i Jego chwałą nie ma żadnej myśli o sobie, że mu w życiu źle.
Tak jak teraz się mam na przykład. Jestem przepełniony dziś Bogiem. Nie mam myśli egoizmu. Rozumiesz? Jestem w tym stanie. Jestem w stanie uniesienia. Ja po prostu się... Wiatr, dla mnie wiatr to jest po prostu jak bryza morska w ogóle dzisiaj tam. Tutaj w Będzinie. Jestem pochłonięty wolnością Bożą, rozumiesz? A z drugiej strony podniecony tym, co Bóg będzie robił. Bo chcę oglądać chwałę Bożą. Chcę oglądać Jego dzieła. Do tego zostałem posłany i każdy człowiek został posłany, by czynić dzieła Boże. I to jest number one w moim życiu. Inne rzeczy, to tam, co tamto. Co mnie to w ogóle? Number one! Jak to jest, jak Bóg mnie zabiera do głębokości Bożej swojej i objawia siebie samego. Prawdziwie mówię. Nie slogany, nie teoria. Nie wszystko wiedza, co wiedziałem. Nie, w ogóle. To wyrzucić trzeba. Naczynie, napełniaj Boże. Po prostu. To, co, jak Hiob, to, co o tobie wiedziałem, może trochę inaczej. To było tylko z głowy, Boże. Ale teraz, dzisiaj, przychodzi na nowo jak bryza, tak? To jest w ogóle życie wieczne. My padamy w taką pułapkę, że my już Boga znamy. Jak Boga? To tak jakbyś polizał mu ramię. Jego święte ramię. Święte ramię Jahwe. To jest liźnięcie ra- jego, jego ramienia. A przede wszystkim Bóg cię miłuje, mnie i ciebie tak, że ty w pale sobie tego nie myślisz. W pale sobie nie myślisz to, co nas czeka w ogóle tam, a to jeszcze tu, to nawet w pale sobie nie mieścimy, bo tak jak nie wiesz, dokąd wieje wiatr, tak nie wiesz, jak Bóg będzie działał swoje rzeczy, czyny, dzieła w to, przez ciebie, rozumiesz? Więc to, co zaplanowałeś w głowie, weź to w ogóle wykasuj. Ten plan swój z Bogiem na życie i na, na, na jego na służbę. Wykasuj to, bo ty nie wiesz, jakie dzieła będzie Bóg robił. To będą dzieła rzeczy potężnej mocy, chwale, nadnaturalne, że, że ledwo, ledwo w ogóle będziesz mógł oddychać, jak będziesz je oglądać. Będziesz pod takim wrażeniem. A i, a i nawet większym. Bo nie chcę obrażać Boga. Rozumiesz? Tak nie wie, dokąd, nie wiesz, dokąd wieje wiatr. Tak nie wiesz, jakie dzieła dziś będzie Bóg czynił ze mną i w przyszłości i z tobą. Totalna czystka w umyśle. <laughs> I tylko On, tylko Jezus. Tylko droga, prawda, życie. Tylko On uwielbiony, rozumiesz? Tylko Jego, Jego rzeczy. Tylko Jego rzeczy są warte tutaj w ogóle przeżycia. Jego rzeczy tylko, żeby się wylewały z nas. Jego rzeczy są godne do wzięcia w swoje dłonie, wyjścia na ulicę i chwałę Mu oddania. Rozumiesz? Chwałę Mu oddania. Tylko to jest godne chwały, rozumiesz? To, co płynie od Niego. Te potoki, te potoki wody żywej, rozumiesz? Woda życia. Chluśnie się woda życia z lewej, z prawej. Uff, powiesz, dobra, Boże, idę.
Idę. Facet to wojownik. Bóg jest wojownikiem. I mężczyzna to jest wojownik. Bóg wojownik zamieszkał w nim. W kobiecie też, ale Bóg wojownik przede wszystkim w mężczyźnie, bo Jezus był mężczyzną. I tu jest główna rola. Pan wojownik idzie przede mną. Pan wojownik. Chwała Izraela z tyłu mnie zabezpiecza. Świeci zorza nade mną. Zorza, rozumiesz? Idę. I tam już brakuje słów. I tam już brakuje słów. Powietrze mi smakuje po prostu jak rozkosz. Tam jest rozkosz już. Tam jest spełnienie, rozumiesz? Dlatego, dlatego to o to chodzi. Chodzi o Boga. I aby Bóg był uwielbiony. Później jego olejek alabastrowy się wylewa. Gdziekolwiek wchodzisz. I masz bana na ustach. Dlaczego? No właśnie, bo tak jest Pan. Tak jest Pan. Tak jest Pan, Jego dotknięcie. Jedno. Ale On patrzy na postawę serca. Szukaj chwały Bożej. Gar, nie, gardź. Zniena, nie, nie, miej nienawiść świętą. Módl się do Boga, żeby wzbudził do ciebie taką nie może, nie wzgardę. Nienawiść świętą do, do tego, do chwały ludzkiej, kiedy sobie odbierasz, żeby to było usuwane. Bo chwała ludzka jest połączona z humanizmem i humanizm, y, mówię, z dobrym sercem, tak? A ja nie mam dobrego serca, ja mam nowe serce, rozumiesz? Ja mam na kształt Boga serce, rozumiesz? A Bóg jest dobry, ale ja nie jestem dobry, ja mam nowe serce, rozumiesz? I ja nie muszę tego rozumieć. Ja przez wiarę to przyjmuję, rozumiesz? Bo wypaczony humanizm podnosi zawsze człowieka wyżej niż Boga. Zawsze! To jest wredne w ogóle. Rozumiesz? Ma być odwrotnie. Bóg się raz uniżył i Bóg ma być wywyższony wszędzie, we wszystkim. Cały czas. I Jemu się należy chwała cały czas. Taka jest prawda. Taka jest święta prawda. Cały czas. Każdej minuty, sekundy. Chwała się Mu należy. Dbaj o swoje serce.